Cześć! W dniu dzisiejszym pojawił się nowy wpis na blogu dotyczący wyczekiwanego dodatku Platinum. Jak można go opisać w skrócie? No cóż, wstrząśnijcie puszkami ze sprayem i ruszajcie do lasu oznakować i nazbierać swój chrust. Tak by się mogło to nazywać, patrząc na sytuację, jaką mamy obecnie przed zimą. Ale tak na serio. Do tego momentu można było jeszcze myśleć, że Platinum będzie takim trochę miksem rolniczo-wycinkowym, jeżeli chodzi o to, co zostało zaprezentowane do tej pory. Tymczasem według mnie dzisiejszy wpis rozwia już wszelkie wątpliwości o nadchodzącym DLC, które będzie ukierunkowane typowo na leśnictwo. Dlaczego? Dedykowane lokalizacje, dedykowany sprzęt do zrywki, cała seria tego wszystkiego, co było pokazane na mapie, układ tych lokalizacji i tak dalej. Do tego dzisiaj doszła, nazwijmy ją tak w cudzysłowie, metodologia znakowania drzew. Czyli to daje do zrozumienia, że Platinum będzie niczym innym jak czystym leśnictwem z jakimś tam małym procentem i domieszką obszarów rolniczych, które znajdą się na mapie. Czy to dobrze, czy to źle? Ciężko dyskutować. Trzeba poczekać, aż wszystkie karty zostaną odkryte. Przypominam tylko, że to jest Farming Simulator, a nie Forest Simulator, to tak dla przypomnienia, jakby ktoś się pogubił. Jedno jest pewne, że fani leśnictwa będą w niebo wzięci i zachwyceni, a reszta, no zobaczymy, jak wszystkie karty się odsłonią, bo no, tak jakby wolumen tego sprzętu, który będzie dostępny, będzie można wykorzystać też w inny sposób. To jest raz, dwa. Bardzo chętnie zobaczę, jaka będzie na tej mapce optymalizacja, jak powalimy sobie na przykład 30-40 drzew blisko siebie, to bardzo chciałbym zobaczyć, jak to będzie wpływało na silnik, bo pamiętam, jak to było w 19 i to był jakiś koszmar i mam nadzieję, że on się nie powtórzy, bo jak się powtórzy, no to będzie się niezbyt miła opinia ciągnęła za tym dodatkiem, ale nie zakładajmy z góry najgorszego, bądźmy dobrej myśli i oby tak nie było, bo cała przyjemność z wycinki, zrywki i tak dalej pójdzie sobie głęboko i daleko, jeżeli FPS-y będą dropiły do poziomu pokazu w PowerPoincie. No dobra, to teraz do tych kolorowych nowości, które dzisiaj zostały zapowiedziane, no i idąc tutaj tokiem tego, co na tym blogu jest. Dlaczego warto oznaczać drzewa? Puszki ze sprayem w różnych kolorach pozwalają na oznaczanie drzew zestawem znaków, dzięki czemu ty i twoi znajomi będziecie wiedzieli, co robić. No i tutaj od razu już jest informacja i taki trochę nacisk na to, że całe to znakowanie drzew będzie miało sens w momencie, kiedy będziecie grali na multi. No bo Normalnie po co będziecie sobie sami dla swoich drzew rysowali jakieś znaczki, no chyba żeby wam sąsiad nie podchrzanił i tak dalej. Więc przyjrzyjmy się kolorom i symbolom oraz temu, co one oznaczają. W misjach dotyczących, tam jest o tam deadwood, czyli powiedzmy martwe drzewa, czyli takie drzewa, które się nadają do wycinki, czyli nowy typ kontraktu nadchodzący wraz z dodatkiem Platinum. Drzewa mają zostać usunięte i one są już oznaczone, czyli będą takie misje, gdzie trzeba będzie iść do lasu i po prostu wyciąć oznaczone drzewa. I uwaga, trzeba będzie wycinać tylko i wyłącznie oznaczone drzewa, bo jeżeli wytniecie drzewa nieoznaczone, to dostaniecie karę za to, że usunęliście drzewa zdrowe, tak? Czyli trzeba będzie uważać, co się ciapie. I teraz uwaga, jeżeli chodzi o cały ten system znakowania, to jest tutaj taka informacja, że znaczenie tych oznaczeń względem drzew nie jest uniwersalne i różni się w skali międzynarodowej, więc można mieć różne obiekcje i mogą się one nie zgadzać w zależności od tego, jakie to będą kolory, znaki i tak dalej, i tak dalej. No ale to jest mało istotne, no bo te symbole można używać wedle własnego uznania, preferencji i lokalizacji. Więc teraz jak to wygląda z tym sprayem do znakowania drzew? W wirtualnym sklepie czy też salonie, jak zwał, tak zwał, znajdziesz puszki ze sprayem w różnych kolorach. W grze możesz używać każdego koloru, wybierz swój ulubiony kolor, jeśli chcesz. W rzeczywistości jednak są one zazwyczaj związane z konkretnymi działaniami lub celami po ścięciu drzewa. Czerwony lub biały kolor jest używany w wielu regionach, gdy chodzi o pozyskiwanie drewna, spedycję w obrębie lasu i sprzedaż pozyskanych kłód. Niebieski lub pomarańczowy z drugiej strony są często związane z ruchem drogowym lub używane do oznaczania kłód, które mają być przeznaczone na drewno opałowe. Kup puszki z aerozolem w sklepie w dziale z narzędziami, czyli w kategorii narzędzia będą te puszki dostępne. Znajdziesz tam różne kolory sprayu do znakowania drzew w swojej własnej kategorii. Wyposaż go tak jak piłę łańcuchową, czyli wciskamy przypisany klawisz do zmiany elementów ekwipunku lub używamy kółka myszki, tak jak to się odpala piłę spalinową, wtedy pojawia się puszka. No i znaki możemy zmieniać, wciskając odpowiednio przypisane klawisze zgodnie z, tak jakby z tym, co będzie na podpowiedziach. Wskaż drzewo, wciśnij przycisk, aby zastosować wybrany symbol. No i teraz co te znaki wedle tej metodologii przyjętej będą oznaczały? Czyli taki szlak wyrębu to jest oznaczanie drzew dwoma poziomymi równoległymi liniami. Wskazuje, że znajdujesz się na szlaku, po którym maszyny przemieszczają się do właściwego miejsca wycinki. Czyli to jest taka wytyczona droga do tego miejsca, gdzie te drzewa są wycinane. Drzewo do usunięcia, czyli drzewa oznaczone backslashem mają być usunięte. Jest też coś takiego jak support tree, Czyli drzewa oznaczone kółkiem nie mają być ścinane, ale wspierane, to znaczy, że trzeba zostawić je w spokoju albo posadzić nowe drzewa w ich pobliżu. Ścięcie na tej wysokości jest oznaczone poziomą linią ze strzałką skierowaną w dół, czyli jeżeli z jakichś tam względów trzeba ściąć jakieś drzewo wyżej, niżej, no to właśnie jest oznaczane taką poziomą linią ze strzałką, czyli w tym miejscu utnij. No i martwe drzewo oznaczane jest wykrzyknikiem. No i podczas tak jakby podejmowania misji związanych z tymi martwymi drzewami należy je właśnie usuwać, czyli w taki, a nie inny sposób one będą oznaczane. Natomiast X to jest sytuacja dosyć ciekawa, bo X może mieć przenajróżniejsze znaczenia, bo często X-em po prostu będą oznaczane drzewa do usunięcia, ale też ten X może mieć zupełnie inne znaczenie, dlatego jest tutaj ta informacja o tym, że w danych regionach ten X może oznaczać zupełnie, zupełnie co innego, bo nieraz ten X może oznaczać, że do usunięcia, a w niektórych częściach świata mogą być oznaczone tym jakieś, nie wiem, drzewa niebezpieczne lub jakieś takie, które zagrażają innym drzewom i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zobaczcie, że tutaj wokół zwykłego moda, który kiedyś tam funkcjonował, czyli zwykły spray, którym można było mazać po drzewach, tutaj została stworzona metodologia. To znaczy nie została stworzona, tylko została wprowadzona metodologia, która istnieje tak jakby w profesjonalnej wycince drzew, co daje też do myślenia pod kątem tego, w jakim kierunku dodatek Platinum pójdzie, tak jak to mówiłem na początku, bo ja do tej pory uważałem, że może jednak, tak jak wspominali, że ta mapa i ją pokazywali, to tam będzie pewna część terenów takich typowo rolniczych, tak tutaj teraz już chyba się odarłem całkowicie ze złudzeń, że ten dodatek będzie totalnie dodatkiem nastawionym na leśnictwo. Oczywiście z maszyn będzie można skorzystać i tak dalej i z tego wszystkiego, co tam się znajdzie. Natomiast sam zamysł i sama rozgrywka, jak widać już po misjach i na przykład tych sprayach dzisiaj, będzie ukierunkowana właśnie w tą stronę. No cóż, na zakończenie przypominam, że jutro piątek, a piątki, jeżeli DLC jest jakieś na horyzoncie, to przypominam, że piątki są piątkami ciekawymi, więc zobaczymy, cóż jutro się ciekawego pod tym kątem może wydarzyć. Ode mnie to tyle. Na razie, cześć.